Witajcie! Wkrótce zawita do nas nowy miesiąc.
Ja wiem, ja wiem.
Tak, tak, misiu. Ale niech to jeszcze pozostanie przez chwilę zagadką.
Dobrze, Czarku, ale to, to w takim razie co teraz robimy?
Drogi misiu, dziś przed nami sporo ciekawych działań i magiczne skarby w walizeczce. Jednak teraz zaśpiewam piosenkę. Wy, dzieci, posłuchajcie uważnie i spróbujcie odpowiedzieć na pytanie, jaki miesiąc rozpocznie się. To nic, że deszcz, że szary jest, poczuj rytm, którym świat do tańca gra. Już wiesz i chcesz, już tańczy świat, a ty z nim teraz więc zaśpiewaj tak. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. W listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz koło. To nic, że liść ostatni spadł. Usłysz wiatr, który świat do tańca rwał. Już wiesz i chcesz, wiruje świat, a ty z nim teraz więc zaśpiewaj tak. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. W listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz koło. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. W listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz koło.
Ho, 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 Czarku, ale podgrzaliśmy atmosferę.
Zgadza się. Na jesienne chłody to piosenka w sam raz. W gorących rytmach salsy czy na przykład naszej samby.
No, dzieciaki, klaszczemy. Samba! No, to jeszcze raz wszystkie zuchy, uwaga! Samba! Brawo!
Kochani, muzyka w gorących rytmach pochodzi z takich krajów jak na przykład Kuba lub Brazylia.
To klaszczemy, klaszczemy, dzieciaki! Uwaga! Kuba! Kuba! Jeszcze raz! Kuba! No i teraz chyba wiecie, Brazylia! No to klaszczemy! Brazylia! Brazylia!
W tych ciepłych krajach te gorące rytmy gra się na bongosach. I na przykład tutaj mamy, ja sobie je tutaj pozwolę, ułożę i zademonstruję, jak możecie ewentualnie sobie kupić takie i, i zagram refren naszej piosenki, dobrze? Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz w koło. Można też zagrać na marakasach. Posłuchajmy. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz w koło. Na pewno macie w domu tamburyn. To możecie sobie spokojnie wykorzystać ten instrument i zagrać refren. Yy, może teraz już ze mną zaśpiewacie? Startujemy? Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz koło.
Dobrze, dzieci. Pamiętacie moje pytanie? Jaki miesiąc zacznie się teraz? A, wiecie, listopad.
I klaszczemy szybciutko, uwaga dzieciaki, listopad. I jeszcze raz, listopad.
Misiu, co ty na to, byśmy zajrzeli do walizeczki?
Tak, proszę. Dzieci na pewno są ciekawe, jakie magiczne skarby mamy ukryte w walizeczce.
Otwórzmy więc. Farby i pędzel. No i oczywiście biała kartka. Pewnie zastanawiacie się, co będziemy robić. Hmm. Otóż, kochani, będziemy eksperymentować z barwami.
No jak to eksperymentować?
Kuleczko, dziś dowiemy się, że różne barwy powstają przez połączenie kolorów podstawowych. I zastanowimy się nad tym, które barwy są ciepłe, a które zimne.
A które barwy to niby te podstawowe?
Dla wielu z Was to zapewne nowe zagadnienie, ale spokojnie, to są proste sprawy. Wyróżniamy, kochani, trzy kolory podstawowe. Czerwony, żółty i niebieski. Wszystkie barwy możemy natomiast podzielić na ciepłe i zimne.
To ja wiem, Czarku, ciepły kolor to czerwony. No on kojarzy mi się z ogniem.
To nawet kolor gorący. Mnie kojarzy się on z latem. Dodatkowo kolor żółty też jest z grupy ciepłych.
A, a zimne? Dzieci pewnie wiecie, tak? No, to są te y, związane z zimą i z wodą. To znaczy wszystkie odcienie niebieskiego.
I jeszcze jedna mieszanka. Ciepły żółty i odrobinka niebieskiego, tak tyci, tyci. I ciekawy jestem, co powstanie. I powstał śliczny, wiosenny, zielony. A, Czarku, a co się stanie, jak połączymy zielony i czerwony?
Już sprawdzamy, misiu. Do tego naszego wiosennego zielonego dodam odrobinę czerwonego. I co się dzieje? Wiecie, dzieci? Widać? No, jasno? Brązowy. Dość eksperymentu. Czas się poruszać. Poznamy dzisiaj podstawowy krok samby.
To nic, że deszcz, że szary jest. Poczuj rytm, w którym świat do tańca gra. Już wiesz i chcesz, już tańczy świat, a ty z nim teraz więc zaśpiewaj tak. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz w koło.
Czarku, a ja jeszcze coś widziałem w walizeczce. Co to było?
A zobaczmy. Siadaj tutaj, misiu. I sprawdźmy. Jesteście ciekawi? No, co to może być? <laughs> Haha, parasolka. No i jeszcze tutaj taka kartka z parasolką. Ale to za chwilę objaśnię. Jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, że pierwsza parasolka powstała cztery tysiące lat temu w Egipcie. Możemy się domyślać, że miała chronić przed słońcem.
W Chinach natomiast w czterysetnym roku naszej ery wykonano parasolkę z natłuszczonego papieru. A w Europie parasolkę rozpropagowali Grecy. Dziś używamy parasolki głównie do ochrony przed deszczem. Jednak w dawnych wiekach głównie panie nosiły parasolki po to, by chronić się przed słońcem. A tę parasolkę, no ja narysowałem tutaj własnoręcznie, wy możecie sobie w domku narysować swoje parasolki. Możecie najzwyklejsze kółko jako rzut parasolki z góry narysować i ym, dzisiaj pokolorujemy, pomalujemy farbami ym, te elementy parasolki na barwy, no jakie tam mieliśmy dzisiaj? Ciepłe, zimne, ciepłe, zimne, ciepłe, zimne, ciepłe, zimne.
To nic, że liść ostatni spadł, usłysz wiatr, który świat do tańca rwał. Już wiesz i chcesz, wiruje świat, a ty z nim teraz więc zaśpiewaj tak. Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać. Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz w koło.
Mamy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie Wam się podobało. Dziś ono dobiega końca, ale obiecałem Wam zadanie, więc uważajcie.
Listopadowa samba w kroplach deszczu pląsa. Listopadowej sambie nie wolno się dąsać.
Pytanie brzmi: na jakich instrumentach graliśmy refren naszej piosenki?
Listopadową sambą zabaw się wesoło. Pod parasolem sambę zatańcz teraz.
Odpowiedzi piszcie jak zwykle na kanale Edu Fun T V, na Facebooku, bezpośrednio na YouTubie lub na maila, który znacie, zawsze jest wyświetlony na koniec filmu. Trzymajcie się, do następnego razu. Pa!